Tradycja.
Och, stary, korkot, no, ale będzie jarajko, jak odpalę mój karabin maszynowy. Dobra, u mnie piłka gotowa. A co z pistoletem?
Zaczekaj, zaraz zobaczę. Więc tak, tak. Sałatka zabawka, przystawka z gagatka, zupa ze śliwki, oliwki z kościotrupa, niebieski gwóźdź i szalony ror z cyckami. Do, do, gotowy, do, gotowy, start!
A tutaj coś... Super nowoczesny, prosty, putka rozjebała dziecku zabawkę. Trochę więcej szacunku dziecko i zwróć czasem uwagę na monitory, na które naszczała się.
Harry Potter.
Teraz trzeba uderzyć!
Nie! Co kurwa?
Gówno kurwa! Weź spierdalaj.
Nie przeczę, że doktor Weckman dała nam dopy. Nasze niegdyś mocne, grube oby stały się słaus. Nasze malutkie kółki straciły kształt, a nasze życie poszart. Ale dziś znaleźliśmy świetną rzecz.
Trochę więcej szacunku, spokój tuszować. Szacunku. Nikt normalny by nie chciał takiego gówna.
Co ty tam wiesz, niemądra szyno? Operacja Sanka, jazda!
Wyspać się można siedząc w tym niepokoju. To chujowe i gówniane.
I spokojne. I senne.
Teraz albo teraz, ruszajcie, no już! Jeszcze chwila i będziemy w środku naszego kółka. Pamiętajcie, ostatni gryzą psy!